Co dalej z rynkiem nieruchomości? Każdy mówi, że ceny spadną. No ja stoję w takiej opinii, że dzisiaj trudno jest prognozować, co się zadzieje. Po pierwsze, jakby nie widzimy na dzień dzisiejszy żadnych spadków po stronie wykonawstwa, a to ma ogromny wpływ jednak na realizację inwestycji. Nie widzimy spadków po stronie gruntów, a wręcz przeciwnie.
Zastanawiam się, dlaczego nieruchomości tyle kosztują. Jaki jest finalnie koszt wyprodukowania jednego metra kwadratowego?
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Ze mną Dawid Wrona, człowiek, który o nieruchomościach wie praktycznie wszystko i powie nam w dzisiejszym odcinku, czy warto w nie inwestować, ile kosztuje faktycznie przez dewelopera przygotowanie bloku, a także zdradzi nam, dlaczego na spotkanie ze mną przyjechał Audi e-tronem. Co to jest za samochód? Dzień dobry.
Dzień dobry, jest to w całości samochód elektryczny, dzięki czemu zyskujemy dwie rzeczy. No, na pewno stawiamy na ekologię. O kosztach tu nie będziemy mówić, no bo to jest oczywiste, że nie płacimy za paliwo, ale dodatkowo, co jest ważne, no to niesamowity komfort i przyspieszenie. No to dla fanów motoryzacji jest na pewno ważne. Ponad 400 koni robi swoją robotę. Dla tych, co lubią jeździć po mieście i dużo jeżdżą po mieście, na pewno świetnym atutem jest to, że można jeździć po buspasach, a więc jest to świetna korzyść i mnóstwo oszczędności czasu, tak z mojej perspektywy.
Czy podejrzewasz, że na tych nowoczesnych osiedlach budowanych przez deweloperów ładowarki samochodowe staną się absolutnym standardem?
Już dzisiaj praktycznie na każdym naszym projekcie stosujemy ładowarki elektryczne i jeszcze dajemy możliwość do montowania kolejnych, jeżeli ktoś sobie zażyczy. Jestem przekonany, że to będzie standard na rynku, a nie jakby coś dodatkowego czy udogodnienie, które tylko stanowi jakąś część przyszłych inwestycji.
Jak z Twojej perspektywy obecna sytuacja wpłynęła na rynek nieruchomości w Polsce?
To jest bardzo dobre pytanie i bardzo często ostatnio poruszane, czyli co dalej z rynkiem nieruchomości, jaki cała pandemia będzie miała wpływ na sytuację. No musimy spojrzeć na to z kilku perspektyw. No po pierwsze, na pewno koronawirus spowodował, że przez ostatnie miesiące był zastój w sprzedaży mieszkań. No ludzie w obawie przed utratą pracy, przed swoimi finansami zastanawiali się, co dalej. Dzisiaj już po 2 miesiącach, od kiedy mamy do czynienia z tą sytuacją, no wiele, wiele osób Tak samo my jako firmy no, zaczęliśmy się przyzwyczaić do tej sytuacji, zaczynamy podchodzić do tego, jak ta rzeczywistość będzie wyglądać. I widzimy poprawę, tak? Widzimy powrót klientów, widzimy jakby zwiększony ruch w naszych biurach. Jeszcze to nie jest to, co przed kryzysem, ale zbliżamy się już powoli do tych liczb i zakładam, że czerwiec, lipiec już osiągnie takie poziomy jak sprzedaż w pierwszym kwartale. To, co jest szalenie ważne dzisiaj, bo każdy mówi, że ceny spadną. No ja stoję w takiej opinii, że dzisiaj trudno jest prognozować, co się zadzieje. Po pierwsze, jakby nie widzimy na dzień dzisiejszy żadnych spadków po stronie wykonawstwa, a to ma ogromny wpływ jednak na realizację inwestycji. Nie widzimy spadków po stronie gruntów, a wręcz przeciwnie, w świetnych lokalizacjach, w dużych miastach tych gruntów od dawna brakowało, postępowania administracyjne znacząco się wydłużyły, a cała sytuacja związana z koronawirusem spowodowała, że trwa to jeszcze dłużej, a wręcz czasami w ogóle stanęło to.
Jasne. W tle widzimy osoby, które pracują nad budową inwestycji, w którą też Ty jesteś zaangażowany. Panowie mają przerwę, my sobie robimy krótką przerwę, montujemy kamery w maluchu i ruszamy w trasę, bo rozumiem, że to właśnie maluch nam dzisiaj będzie towarzyszył na drogach, a nie Audi.
No oczywiście.
W moim programie często macie okazję poznać historię wielu ciekawych przedsiębiorców, więc celem naszej podróży dzisiaj będzie nowe centrum biznesowe w okolicach ulicy, powiedzmy, Grzybowskiej w Warszawie. Ruszamy ze stacji Wola, z inwestycji z kolei, w którą Ty jesteś zaangażowany. Zastanawiam się, dlaczego nieruchomości tyle kosztują. Jaki jest finalnie koszt wyprodukowania jednego metra kwadratowego?
To na początek postaram się to uogólnić, a potem dodamy trochę szczegółów. Dzisiaj jak patrzymy na rynek nieruchomości, na koszty, które przedstawiają generalni wykonawcy, to średni koszt dla inwestycji będzie się wahał między 4,5 a 5,5 tysiąca za metr kwadratowy. No możemy zapytać, dlaczego taka rozbieżność. No to wszystko zależy od standardu, od inwestycji, od takich parametrów jak co mamy w tej części nadziemnej no, wzbogaconego, nie wiem, elementy drewniane, jakiś kamień, HPL. No to są czynniki, które wpływają na koszt, ale no jednym z ważniejszych jest na pewno hala garażowa i współczynniki, jakie są przyjęte przez miasto co do zabezpieczenia ilości miejsc garażowych dla mieszkania. No i to jest taki główny parametr. Oczywiście wszystko też zależy od samej wielkości inwestycji, od miasta, bo też takie różnice, rozbieżności pomiędzy projektami widzimy no, w skali całego kraju.
No tak, te rozbieżności są duże, nawet w moim rodzimym Krakowie te stawki też są całkiem wysokie i zróżnicowane zarazem. Zastanawiam się tylko, jak z Twojej perspektywy wygląda zakup mieszkania w stolicy. I to nieważne, czy w stolicy Polski, ale też innych europejskich krajów, bo wydaje się, że jednak tutaj tąpnięcia w cenach nieruchomości praktycznie nie widać.
Znaczy to jest tak, no musimy sobie odpowiedzieć na podstawowe pytanie, czyli jaka jest no w ogóle możliwość wprowadzania nowych inwestycji na rynek. No jeżeli spojrzymy na stolice, tak, no one w ostatnich latach no, był potężny boom, tak, a więc mnóstwo nowych inwestycji było wprowadzonych, a ziemi nie przybywa. No to jest ogromny problem dzisiaj na rynku, czy to warszawskim, czy w wielu stolicach europejskich, ze znalezieniem dobrej działki, która nie będzie miała czy to problemów prawnych, czy jakichś spadkowych, czy trudnych uwarunkowań technicznych, które powodują, że no, realizacja danej inwestycji jest no, niemożliwa albo nieopłacalna. I w Warszawie też dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że wielu deweloperów chciałoby budować, ale ciężko jest o grunt, a nawet jeżeli się go nabędzie, to wyprostowanie wszelkich formalności zajmuje wiele lat.
Ja się tylko zastanawiam, dlaczego właśnie Echo Investment postanowiło zainwestować bezpośrednio w Wolę.
Wola w naszym mniemaniu to jest dzielnica, która błyskawicznie się rozwija. No i to jak nawet teraz jedziemy, widzimy po prostu na przestrzeni lat, jak ta część Warszawy no, drastycznie się zmieniła. Wyrosło mnóstwo biurowców, mamy linię metra, a więc no, mając tą świadomość, no, my chcieliśmy być częścią tego, no, bo wiemy, co dla ludzi jest ważne. No, dla młodych ludzi, którzy no, dzisiaj stanowią dosyć dużą grupą naszych klientów, no, jest ważna po prostu komunikacja i dostęp do wszystkich, powiedzmy, dóbr, tak? Czyli dostęp do kultury, do rozrywki, do szkoły, do pracy. No, chcą po prostu mieć możliwość w krótkim dystansie no, z tego korzystać. I dzisiaj Wola no, jest, bym powiedział, no, najlepszym wyborem. Stąd no, też nasza decyzja, żeby być w tej dzielnicy. No, niezależnie od tego jesteśmy no, w praktycznie każdej części Warszawy. Tak? No, to jest, zmienia się dynamicznie, ale tu też będziemy mieć swój ślad i realizujemy dosyć duże osiedle.
Wy w swojej komunikacji internetowej, powiedzmy marketingowej, ale też chyba za sprawą takiej historii zbudowanej wokół nieruchomości, nawiązujecie do lat 90. Ja się zastanawiam, z czym to jest związane. Z tym, że być może potencjalnie najwięcej w tej chwili osób nabywa mieszkanie właśnie z tego rocznika 90-99.
Znaczy przy stacji Wola Jak zastanawialiśmy się, no, dla kogo chcemy to osiedle wybudować, no to po dosyć dłuższych i burzliwych gdzieś tam dyskusjach i analizach, no, tak jak powiedziałeś, no, powiedzieliśmy sobie, że tutaj naszą największą no, taką grupą docelową i klienci, którzy będą chcieli tu mieszkać, kupować, to będą młodzi ludzie, ludzie, którzy urodzili się, no powiedzmy, na przestrzeni rocznika 7,5, 8,5, którzy pamiętają tamte czasy, kiedy no, była zmiana, gdzie właśnie ten maluch to był synonim luksusu, tak? Gdzie pierwsze komputery się pojawiały, było Atari, Commodore, Guma Turbo, coś, co dzisiaj, jeżeli zapytamy no, dzieci czy młode pokolenie, to jest dla nich abstrakcja, no w ogóle nie do pomyślenia. I szukaliśmy połączenia właśnie z tamtym okresem, jak do tych ludzi dotrzeć, żeby dać im coś więcej, no nie tylko te cztery ściany, tylko też możliwość utożsamienia się z ideą i połączeniem, że tak powiem, no wspólnych cech, elementów, wartości, no, która zbliży ich na naszym osiedlu. To jakby był dla nas wyznacznik i w tym okresie właśnie szukaliśmy rzeczy, które będą dla nas no, takim kierunkiem, czy to w komunikacji, czy w ogóle tworzenia tego projektu. To już nie są te czasy, kiedy jedna firma budowała i się nie miało wyboru i brało się to, co było możliwe. A więc no, trzeba dzisiaj no, głębiej wejść w te potrzeby i stworzyć projekt, no, w którym ludzie będą chcieli żyć, no, z którym się będą chcieli utożsamiać i też będą chcieli zapraszać swoich znajomych czy bliskich, żeby razem po prostu no, wypełniać tą przestrzeń. Także no, według mnie to jest jedyny kierunek, no, w jakim powinno dzisiaj się podążać, no, tworząc projekty i to bym powiedział bardziej projekty nawet miastotwórcze, no, dzięki czemu wszystko mamy w jednym miejscu i ten komfort życia no, wzrasta, bo no, dzisiaj ludzie też tego oczekują.
No, chciałbym zwrócić uwagę na to, że my tak naprawdę jedziemy raptem parę minut, a już jesteśmy w centrum miasta, więc czasami faktycznie warto się rozglądnąć za jakimś miejscem, które nie jest oczywiste na pierwszy rzut oka. Infrastruktura tego miejsca dopiero się tworzy, a miasto w tym okresie, właśnie w tym obszarze nie jest zagospodarowane na tyle, żeby nie można było kupić atrakcyjnej nieruchomości, więc to też taka wskazówka, myślę, dla widzów. Na jakiego typu rabat może liczyć przeciętnie człowiek chcący kupić sobie, powiedzmy, pierwsze mieszkanie, takie 40-parometrowe?
Znaczy dzisiaj jak obserwujemy rynek, znaczy dziś i ostatnie miesiące, znowu wracamy trochę w zależności od projektu, tak, ale to były rabaty od 1 do 3, 4%. To była taka, by powiedział, taki przedział rabatowy i to też często nie w postaci upustów cenowych, tylko bardziej jakichś promocji wykończeniowych, AGD, wycieczki. No, każda firma ma jakieś swoje pomysły, ale to mówimy o takiej skali.
Rozumiem. Na koniec poprosiłbym Cię, żebyś zdradził naszym widzom, jak zaczęła się Twoja przygoda w nieruchomościach. Jesteś dzisiaj dyrektorem do spraw sprzedaży jednego z największych deweloperów w Polsce. Zastanawiam się, jak dużo wyrzeczeń ta ścieżka kariery pochłonęła.
Znaczy, no to już patrząc z perspektywy czasu, to już prawie 20 lat, a więc szmat czasu, a więc no wracamy właśnie do tego okresu, ja bym powiedział prawie lat 90. Znaczy ja bym powiedział trochę początek był bardziej z przypadku niż z wyboru, bo bardziej interesowała mnie giełda, finanse i sprzedaż, no ale tak losy się potoczyły, że trafiłem do branży deweloperskiej i wtedy, można powiedzieć, od samego dołu gdzieś rozwijałem swoje kompetencje i piąłem się po szczeblach, no dochodząc tu, gdzie jestem, no po drodze zmieniając też kilka firm i zmieniając swoją perspektywę, ale też także też czy kompetencje, czy też punkt widzenia na otaczający świat.
Skoro mówisz, że jesteś 20 lat w tej branży, to pewnie masz okazję już, miałeś okazję zauważyć kilka cykli koniunkturalnych, miałeś okazję zaobserwować różnego typu wahania cen na rynkach. Jestem ciekaw, jak w tej chwili określasz ten moment, w którym się znajdujemy. To jest moment wzrostu, stagnacji, spadków.
Znaczy ja bym powiedział, że dzisiaj jesteśmy w okresie stagnacji i nawet jak porównuję sobie to do okresu z 2008, bardziej spodziewam się takich zachowań po stronie rynku, że cena może ulec zmianie w dół, ale będzie to cena podyktowana obniżką standardów, bo jeżeli ktoś nie jest no, głęboko związany z naszą branżą i jakby tylko czyta raporty takie pobieżne albo artykuły prasowe, no to porównuje sobie, że po 2008 były choćby gwałtowne spadki, tylko no nie do końca tak się wydarzyło. Znaczy ceny wykazane w raportach oczywiście były niższe, ale było to podyktowane no nagle zmianą modelu biznesowego większości firm, gdzie zmieniła się struktura mieszkań, zmienił się standard, a dokładnie mówiąc został obniżony, co pozwoliło obniżyć koszty wykonawstwa i co pozwoliło wprowadzić niższą cenę na rynek, utrzymując, że tak powiem, tę samą marżę. I dzisiaj, patrząc na rynek i patrząc na sytuację deweloperów, no obserwuję, że zachowania są zbliżone. Jakby firmy ograniczają wprowadzanie nowych inwestycji, analizują swoje projekty i rewidują założenia wcześniejsze, patrząc w przód, co warto zrobić, no żeby dalej biznes utrzymać rentowny, I być może jesteśmy właśnie w takim momencie dzisiaj.
A teraz za to jesteśmy w momencie finalnym dzisiejszego odcinka, można powiedzieć. Dawid, bardzo Ci dziękuję za spotkanie, za to, że poświęciłeś czas mnie, naszym widzom i opowiedziałeś z perspektywy takiego, można powiedzieć, dużego gracza, jak ten rynek nieruchomości wygląda. Bo w internecie jest wielu takich domorosłych znawców tematu, jednak mam wrażenie, że brakuje takich ekspertów z prawdziwego zdarzenia. Jeśli macie jakieś pytania do mojego gościa, napiszcie w komentarzach i zapraszam Was w przyszłą środę o godzinie 18. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.